Że?
Pielęgniarę mamy, to jest jedno.
No to spoko.
Emmę. Pielęgniarka Emma, ale mi się wydawało, że troszeczkę więcej mamy tych. Ja wiem, ja wiem dlaczego.
Co jest?
Bo na pewno było więcej N P C-ków niż tutaj mamy, bo mamy tylko czterech, łącznie z Andrew, czyli z tym początkowym przewodnikiem.
Ale nie ma więcej miejsca.
Właśnie, i nie ma więcej miejsca i po prostu się nie wprowadzą.
No.
Więc trzeba będzie, kurczę, Felek zaraz faktycznie rozbudować.
Spoko, ja chcę najpierw wrócić w całości. U mnie tutaj...
Nie bój się, jeszcze... Dopiero jest piąta.
Ale u mnie tutaj jest dużo slime'ów w okolicach.
Okej. No ile? dziewięćset, no proszę cię.
Dobra.
Przyspieszy się i będzie.
Ja mam przy sobie drewna aktualnie dwieście jedenaście.
No ja nie wiem, ale troszeczkę też, bo akurat koło domu ścinam.
Zetnę jeszcze z trzy drzew, trzy, cztery drzewka i wracam, bo jest naprawdę ciemno.
No okej. No no.
Niby osiemnasta, a kurka wodna jednak ciemno. Ale przeleciał szlak.
Bez kitu. I patrzcie ludzie, zaraz zademonstrujemy, jak to porządnie powinno się śmigać, tylko tutaj niech troszeczkę będzie płasko. O, i może teraz wejdź, patrzcie. Sru.
Mm, czekaj, może.
No. <laughs> I to by było na tyle.
No.
<laughs>
<laughs> Dobra. Give me this the last wood.
e, dobra, shop, shop, shop. Co ja ci mogę, stary dziadku? A propos, nine, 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 nine.
Dobra. I lecimy na hauzę.
O!
Fuck.
Jak przyjdziesz, to tak fajnie, kurczę, teraz tą klatkę schodową ozdobiłem jedną fajną rzeczą,
Spoko.
że normalnie wow. Znaczy już dwoma nawet.
Spoko.
Okej, mamy złotą skrzynkę na sztuk dwie.
No ja też mam chyba przy sobie dwie sztuki.
A widzisz. Dobra. Kurczę, Felek, wiesz, ile teraz będzie trwało zamienienie tego wszystkiego, na przykład na sztabki i tak dalej, i tak dalej?
Fuck. No trochę będzie na pewno.
Ale spoko, damy radę.
Czy my zawsze dajemy radę.
Co? Dobra, i co? To by było na tyle? Chyba tak. Czyli dajemy cyk.
Dobra. Biegnij, fahren Sie bitte.
Mhm. Co ty?
Ale mu wleciał.
O, Swiatek Komando.
A jak?
Aj jak. Dobra, dajemy tutaj wszystkie emeraldy, nie emeraldy.
Dobra.
Dynamit również. Potki, nie potki. Szafiry.
Haha, proszę cię bardzo.
Co masz?
Piano.
Pia... Ale weź, że połóż w, w, w fajnym miejscu. A dobra, tak czy jak po...
No przecież tam nie ta będzie stać.
Dobra, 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 dobra.
No właśnie.
Tylko wiesz co zrób? Yy, weź tą statuetkę Angela z, yy, z tym, znaczy się statuetkę anioła yy, z tym ptakiem zamień.
A nie, bo ja postawię lepsiejszą.
Ta?
Nie?
Pokażij.
Tego birda, w sensie, że ptaszka.
Aha.
Usuniemy i proszę cię bardzo.
O proszę. Dobra, wszystkie te badziewia, kurcze, out.
Dobra. Ten bird może stać w sumie u tego. Ehm, damy naszej pielęgniareczce, żeby nie była smutna.
<laughs> Niech ma ptaszka do zabawy.
Ja.
<laughs> Hopie.
Dobra.
Dobra, silki, nie sil, znaczy te mm, cobweby oczywiście.
Dobra. Eee, czekaj.
Albo nie, to będzie przy mnie.
O, spadła gwiazdka, to pójdę.
No i dobra, zamieniaj, nie? Te wszystkie rzeczy.
Już zamieniam, już zamieniam, chwila.
I wiesz co, czy opłaca się, kurczę, ten... Nie no dobra, bumerang niech zostanie przez jakiś czas. Cyk, ale glowsticki nie są na razie mi potrzebne.
Tylko te skrzynki tak będzie trzeba poustawiać tak w miarę ładnie, żeby one stały, wiesz.
No to... Najwyżej powiększyć... O, czekaj. Powiększymy o jedno i się zmieści, tylko tamtą trzeba będzie przenieść. Oj.
Tą jedną będzie trzeba przenieść, no.
Tak, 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 tak.
Właściwie to dwie.
Yy, dwie?
Tak, tą złotą też będzie trzeba jeden dalej dać.
Faktycznie.
Dobra, to tą... tą...
Yy, tylko tam są rzeczy, to nie rozwalisz.
Aha. No to...
Czy my mamy jeszcze tu ściankę, proszę ja ciebie, bo to...
Może najpierw zrobię sztabki.
Aha.
Dobra, dwadzieścia.
Okej, i stone'owe znowu... E, prawdaż i nieprawdaż ścianeczki.
Spoko.
Spoko.
Marko.
Ślepy umarł na oko.
Dobra.
Dobrze, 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 dobrze. Już mi się podoba. No już mi się podoba, bo już jest mniej więcej już ta terraria, która powinna być.
Ta.
Kurde, no zabrakło mi.
Powiem ci, że mam...
Wała.
Mam, mam, mam.
Co masz? Problem.
Yy, nie, mam dwa goldy.
Tak? No to...
Tak, dwa dwadzieścia dwa.
No to ja jeszcze będę miał może zara.
Dobra.
Coś.
Czekaj, te sztabki pochowam wszystkie.
Dobra. Mm.
Albo nie, w sumie.
W sumie, w sumie chowaj, bo potem zaraz z tego.
Później się zrobi porządek.
Tak, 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 tak. Y, idź po skarbonkę.
Dobra. Idę.
Idź po skarbonkę, mój kolego. I zaraz gdzieś ją schowamy w takim fajnym miejscu.
Dawaj Wilbur.
Ty, wiesz co? Zrobimy taką krytkę jakby na skarbonkę.
No to dawaj.
Żeby byśmy my mogli ją dostać, a oni nie. Bo nie rozwalą przecież tych. Okej. Okay. Jak ona jest duża?
E, nie wiem.
No to połóż.
E, nie mogę, lol.
E, bo na stole chyba musi być. To idź jeszcze po stół.
Idę.
Idź, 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 proszę cię, bo mam fajnego pomysła.
Dobra, stolik mam.
Dobra. Dawaj go. No, no, troszeczkę w tamtą.
Lol. Wiem, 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 wiem. Dobra. Ty zebrałeś stół.
E, no, faktycznie. Dobra, ale weź mi pomóż tutaj rozwalać jeszcze tego.
Co?
Ściankę, albo nie, idź po ściankę zrób y, ten.
Kamienną.
Kamienne, kamienne, tak jest.
Dobra.
Kamienne. Ale kurka, felek, to je to.
Dobra.
Dobrze, dobra. Cyk i dawaj go.
No dawaj stół, staw ty.
E, faktycznie, sorry. E, o, okej.
Dobra.
No.
Haha.
I teraz czekaj. Sięgniesz? Sięgniemy. No skur.
Tak.
A gobliny nie sięgną.
No. Ja swoją maniurę już tam schowałem.
E, no ja też. I co, tylko tyle? Nie schowałeś.
E, schowałem, każdy ma widocznie osobno, lol. E,
Aha. No to jak będziemy coś chcieli kupać, najwyżej będziemy informować.
no, dobra.
Dobra, teraz kolego tak, weź oczyść całe E Q.
Ale czekaj, czekaj, czekaj. Najpierw to trzeba zrobić tak.
E, przenieś, nie?
Tak, poprzenosić. Ja wezmę, zrobię u siebie trochę miejsca. Mniej więcej to już zacząć sortować, bo potem będzie jazda.
No, bez kitu. E, dobrze, czekajcie, tylko tutaj jeszcze fajnie było oświetlić. O! No elegancko, pięknie.
Dobra, to...
Świneczka nasza. Ugh.
To, to...
Dobra.
Tyryryrym.
Ja te wszystkie, wiesz, emeraldy, nie emeraldy. Czekaj, czekaj. E, dynamity, srity, mushroomy.
Ty tam wkładasz do tej skrzynki, czy wyciągasz?
E, wyciągam, wyciągam, przecież ją trzeba przełożyć.
No, no to dobra. To rozwalaj.
Dobra.
A te złote też tutaj rozwalę i weźmiemy, najpierw damy te. Złote tam dalej, a bliżej damy te.
Okej, nie, nie ma problemu, panie majstr.
Dobra, słonecznik, te topazy, szafiry, potki. Nawet y, damy tutaj do ważnych grzybki.
Spoko.
Bo grzybki też bardzo rzecz ważna. Dobrze, dobrze, dobrze.
Tam jedna ścianka chyba rozwaliłeś.
E, była rozwalona, albo i rozwaliłem, bo faktycznie mam jedną. Już.
Dobra. To ja zabieram z tej skrzynki teraz drugiej.
No. I teraz będzie ok, czy już do tej można wkładać, właśnie. Rozumiem.
Nie, jeszcze nie, bo tam jest przerwa jednego.
No to właśnie jak... Tak, ale do tej, gdzie ja teraz stoję. To już można.
Nie, bo tam jest... Weź odejdź na chwilę.
No tak, no... Nie, jak ty chcesz? Bo ty najpierw chcesz wszyściutkie te złote dać?
Najpierw złote i potem dopiero te zwykłe.
No to kurde, tu jest tyle rzeczy przecież.
No przecież ja to ja już z jednej wyciągam.
No, jak wyciągasz, jak ja wyciągam z tej drugiej skrzynki?
No a ja z tej pierwszej.
O Jezu, no dobra, już jak się poświęcać, to teraz, żeby potem nie był faktycznie jakiś...
No bo potem będzie jeszcze więcej tego.
Tak, tak, tak. Zebrałem, zebrałem. No stawiaj wszystkie te złote, co masz.
Dobra. No jeszcze jedno mam, trzeba rozwalić, jeszcze tą przenieść.
<clears throat>
Hmm. Gold. I dobra, jeszcze jedną zwykłą mam.
No ja już nie mam.
Jeszcze jedną.
Dobra, i słuchaj. Te, teraz taka, ostatnia złota skrzynka to będą potki, miksturki różnego rodzaju.
Ta tutaj najbliżej tego.
O, ta, najbliżej tych zwykłych.
Dobra. To czekaj, ja...
Dobrze, dobrze.
Ta pierwsza... Mm, znaczy, czekaj.
Ta pierwsza od lewej to są topazy i tak dalej, i tak dalej.
Tak, ta pierwsza od prawej brązowa. To będzie te wszystkie...
Czekaj, ej, czekaj, czekaj. Tabliczki.
Niby.
Dawaj. Tabliczki rób, proszę ja ciebie.
Ile tam jest? dwa, cztery, sześć, osiem.
Dobra, tutaj mamy jakieś potki, to damy.
Tylko że ja nie mam drewna.
Eee...
Gdzieś już się schowałem prawdopodobnie.
Byte.
Nie, nie mam. O lol, nie mam drewna?
No przecież dałem ci przed chwilą.
Tak, tak, ale nie, chodzi, że swojego.
Eee, czego tutaj przed chwilą walnęła gwiazda i jej teraz już nie ma?
Nie wiem, króliki zjadły.
Aha, no rozumiem.
Nie wiem, mniejsza z tym, dobra.
A tutaj budowlane, ta?
Nie postawimy tak tej tabliczki chyba.
E, tak, bo są od... Dobra, wa walić. My to jakoś ogarniemy. Dobra, damy radę, Swiatek. E, do ważnych to też te amulety przywołania, nie?
No.
I dynamity.
Ta najbardziej po prawej będzie takie wszystkie gówno.
No.
Czyli kleje, stony i tak dalej.
Tak, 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 tak. Dobra, a glowsticki to... Nie wiem, gdzie dajemy glowsticki? To ta druga od lewej? Dawaj drugą od lewej.
No to dawaj.
Dobra. I broń też druga od lewej. Shurikeny i te sprawy.
Dobra.
E, puść mnie do tej, tej.
Mm, jeszcze mamy kamienia. Czekaj, czekaj, ja tutaj jeszcze muszę włożyć coś, jeszcze muszę.
Okej. To strzały też i...
Mm, to, to. Dobra.
Dobrze, dobrze.
Masz wolne. O, o.
Co?
Wilbur poszedł do tej, do lekareczki.
O, pro... Y, kurczę, Felek, ty. Ty, ale pisało przecież, że Merchant przyszedł do nas. A czyli Merchant to nie jest chyba imię, tylko to jest właśnie jakiś, nie wiem.
Nie pamiętam.
Nie wiem, to pewnie jakiś kupiec czy coś. Dobra. Panie kolego, jest bardzo elegancko i powiem ci, że teraz byśmy mogli, jak to się nazywa, zacząć właśnie rozbudówkę.
Dobra. Tak, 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 tak. Czekaj, czekaj, czekaj. Ja tylko jeszcze muszę opróżnić to, co mam przy sobie.
O kolejne dwa piętra?
E, chyba tak.
Okej.
Ale powiem ci, że na chwilę będę musiał cię najpierw jeszcze opuścić.
Nie ma problemu.
Ponieważ muszę wyjść na chwilę, ale spokojnie, zaraz będę.
Spoko. Dobra, i Swiatek, proszę ja was, poszedł. Pewnie ktoś go tam zawołał, ale to ważną rzeczą nie powinno być dla was. A my sobie budujemy. I ogólnie, kurczę, Felek, fajnie się gra, naprawdę fajnie się gra. Już nagrywamy już prawie te dwie godziny. I naprawdę elegancko, kurczę, Francja elegancja, pierwsza klasa. Naprawdę, naprawdę. Dobrze, dobrze. Tutaj walniemy i jeszcze Swiatek mówił, że zgodził się o kolejne piętro. No to walniemy jeszcze jedno. Cyk, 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 cyk. Eee, nie, dobrze jest, dobrze, dobrze. Kurka Felek, ile tutaj powiem wam pójdzie, y, p-, no, ściany drewnianej, to jest naprawdę. A jeśli będziemy chcieli kiedyś przerabiać ten dom, o te różne szkła, nie szkła i te różne badziewia, to będzie naprawdę fajnie.
Dobra, jestem już z wami z powrotem.
Spoko. E, ja robię przed siebie ściany, a ty rób te drze-, te krzesła, nie krzesła.
Drzwi. <coughs> Spoko.
O! dwieście równiutko ścianek.